Clean is good, sanitized is better.
We wtorkowy wieczór poznaliśmy ostatniego półfinalistę Polskiej Hokej Ligi. Czy to spotkanie w Jastrzębiu wzbudzało w tobie jakiekolwiek emocje?
Trochę tak, bo od tego zależało też, z kim będziemy grali. Trzymałem kciuki za kolegami z Torunia. No niestety im się nie udało, ale my na to nie patrzymy. Cieszymy się, że gramy z Gieksą.
Generalnie patrzyliście na to, co dzieje się w innych parach. Mam tutaj na myśli oglądanie tych spotkań, oglądanie skrótów, czy bardziej skupialiście się po prostu na swojej grze, a jedynie patrzyliście już, jakie były finalne wyniki?
Wyniki śledziliśmy, ja skróty sobie też oglądałem, ale przede wszystkim skupialiśmy się na swojej serii i to było dla nas najważniejsze.
W jaki sposób wykorzystaliście tą kilkudniową przerwę do meczu z GKS-em Katowice?
Był czas na regenerację, trochę odpoczęliśmy, ale od wczoraj już ciężko trenujemy i przygotowujemy się pod konkretnego przeciwnika.
Jeśli chodzi o podsumowanie tych spotkań z Comarch Cracovią, tym naszym największym atutem tutaj Ameryki nie odkryjemy, to były przewagi. Jakie jeszcze inne elementy wskazałbyś decydujące o tym, że pokonaliśmy graczy z Krakowa, a gdzie widzisz największe rezerwy, to nad czym jeszcze musimy popracować?
Zawsze jest nad czym pracować, ale myślę, że ta taka twarda nasza gra i to był też jeden z takich decydujących elementów, dzięki któremu wygraliśmy z Krakowem.
Jakich spotkań, jakiego meczu spodziewasz się w Katowicach, jeśli chodzi o te dotychczasowe mecze? 5 rozegranych, 3 zwycięstwa GKS-u Katowice, 2 zwycięstwa GKS-u Tychy. To pokazuje, że ta para chyba będzie bardzo wyrównana.
Tak, na pewno będą wyrównane mecze, ale też nie ma co patrzeć na to, że jakie były wyniki w sezonie zasadniczym. Play-offy to są zupełnie inne mecze i inne granie. Będą to ciężkie mecze na pewno. Przed tymi meczami na papierze myślę, że jest takie 50/50, ale będziemy chcieli pokazać się z jak najlepszej strony i żebyśmy to my znaleźli się w finale.
Jest taki malutki komfort psychiczny, że ten cel absolutnie minimum został wykonany, bo pewnie były osoby, które nie dawały nam szans na to, że znajdziemy się w półfinale, ale z drugiej strony mamy w głowie to, jakim klubem jest GKS Tychy, jakie ma sukcesy i tutaj na pewno celujecie w złoto.
Tak, tutaj gra się tylko o złoto i my niczego innego przed sezonem nie zakładaliśmy i dalej się tego trzymamy i mam nadzieję, że po sezonie wszyscy się będziemy cieszyć z tego złotego medalu.